Szczęść
Ale ja już dzisiaj brałem prysznic. Cicho, bo...
Szczęść Boże.
Mamo, ale ja już dzisiaj brałem prysznic. Cicho bądź.
Szczęść Boże. Ameno. To jak się państwu żyje? Dobrze, proszę księdza, powoli do przodu. Pięknie to pięknie. A dzieciaczki może jakieś zeszyty mają do religii? Ja mam. Matko święta, z takim diabłem zeszyt do religii.
Co ty masz za zeszyt, wielkie wstyd zrobisz? No normalny z Hello Kitty.
A twój zeszyt, dziecko? Ale mój ksiądz wziął do sprawdzenia w szkole. Ha. A rodzina cała zdrowa? Zdrowa nasza. Ojejku, przepraszam księdza najmocniej. Telefon mi zadzwonił.
Ej, co on się tak na nas gapi? Klątwy rzuca.
A kolenda? Jak państwu mija? Tak, proszę bardzo. Szczęść Boże! Poszedł, w końcu sobie piernąć można.